Drapie. Idziemy zobaczyć? Chodź. Nie, wiesz co mi się chyba zdawało, wiesz? Słyszysz? Coś tam, kurde, jest. Ale numer gdzie i drugi raz czujesz? Ja pierdolę. Orzeł. Orzeł biały. Spokój, nicio, nicio, kicio. No, wzięłam, bo szkoda mi. Łapy ma podobne. Skrzydła tak samo podobne, białe jest. I biały jest, o to mi chodzi. Szyja długa, ten sam łeb i nawet ten sam ogon. Widziałeś? I łapy, te pazury. Cztery i ten ma cztery. Ten kolor biały. Biały orzeł. Nawet dziób podobny jest. No mówię ci, że to jest biały orzeł. Kumasz? Biały orzeł.
Ma pani, jest pani dumna.
No jeszcze jak? Białego orła mieć w domu? Jajo z takiego orła ile musi być warte? No i co? Czekamy na jajo, co no i? Jajo zaraz będzie. Widzisz, George? Co to jest? Z tego się urodziłeś, z tego jaja. Kumasz? Masz. Jajo. Kumasz, George? No. Jajo. Oho. Wyczuł. Wyczuł jajo. Wyczuł rodzinę. Grunt to rodzinka, nie George? Jak to zrobić, żeby te jajo zrobić?
Ja wiem, że ptaki w komfortowych warunkach znoszą jaja, czyli on musi się dobrze czuć.
A, kotki dwa, jajo musisz mi tu dać. A, kotki dwa, jajo musisz mi tu dać. Za mamusię, za tatusia. Ej, George, masz. No chodź, chodź. No patrz, co za cholera to jest. Taka kurwa uparta. Chodź. George!
George. George. Odwróć się. Nie chcesz? Czemu? Jest taki układ, jak narysujesz kreskę yy, jemu przed oczami, każdemu ptakowi, on się zahipnotyzuje. Ja to kiedyś na kurze widziałem w internecie. Twoje powieki stają się ciężkie. Jeszcze cięższe. Kreseczka, raz. Tylko mi nie nasraj na twarz, bo cię zabiję. Co się tak gapisz? Jaja nie znosisz, nie będę się na ciebie patrzeć. Nie śpi, tylko jaja znosi. Czujesz? Kuma. Kuma bazę, czujesz? Mm. Ale nawalił. Ja pierdolę, weź. George, co ty tak srasz, że mi bluzki nie osrał? Albo butów. Coś nie tak, nie? Przestań, powiedziałem. Zachowuj się jak orzeł. Przestań, mówię ci. Hej. George. Widziałaś, kurwa, co ja miałem? Za układ? Co to było, zgadnij.